Rozwiąż równanie podane w zadaniu. To równanie spróbujemy zrobić na trzy sposoby. Pierwszy sposób, według mnie najlepszy, jest to rozłożenie podanej już postaci iloczynowej na postać iloczynową złożoną z czterech czynników, czyli z czterech takich elementów oddzielonych od siebie kropeczką. Ok, no i teraz zauważamy, że możemy zastosować tutaj wzory skróconego mnożenia. Przypomnijmy wszystkie wzory, ale pierwszy nawias to jest ten trzeci wzór skróconego mnożenia. Kwadrat minus kwadrat. Więc rozkładamy ten pierwszy nawias na dwa nawiasy. W jednym nawiasie będzie minus, w drugim plus, czyli x minus 1, x plus 1. Z drugiego nawiasu wyłączymy sobie x przed nawias, więc mamy x razy, no i w tym nawiasie otrzymamy x minus 2. I przyrównujemy to do zera. I teraz patrzysz na poszczególne czynniki. Tu jest pierwszy czynnik, to jest ten pierwszy nawias, drugi czynnik to jest drugi nawias, x to jest trzeci czynnik, no i ostatni nawias to jest czwarty czynnik. I w myślach przyrównujesz je do zera. Czyli inaczej zastanawiasz się, jaka liczba wstawiona zamiast x zeruje ci ten nawias. Widać, że tutaj jedynka zeruje pierwszy nawias. 1 minus 1 to 0. Stąd mamy pierwsze rozwiązanie. Tutaj minus jedynka zeruje nam nawias. Tego x po prostu zeruje 0. A ostatni nawias tutaj widzimy zeruje dwójka, bo 2 minus 2 to 0. Więc mamy już rozwiązanie naszego równania. Ale ktoś może chciałby zrobić to troszeczkę inaczej. Możemy od razu pierwszy i drugi nawias przyrównać do zera. Więc jeżeli pierwszy nawias przyrównam do zera, tutaj minus jedynka zmieni stronę, zmieni znak. A teraz kwadrat zamieniamy na pierwiastek z tej oto liczby. Ale pamiętamy, że otrzymamy tutaj dwa rozwiązania, zarówno 1, jak i minus 1. No i teraz ten drugi nawias też przyrównujemy do zera. Teraz warto wyłączyć x przed nawias, podobnie jak w sposobie pierwszym. No i tutaj też pierwszy czynnik i drugi przyrównujemy do zera. Tu już mamy od razu wynik, x jest równy 0, to pochodzi nam z tego pierwszego czynnika. A drugi nawias też przyrównaliśmy do zera. No i tutaj jeszcze tylko minus dwójkę przerzucimy na drugą stronę, zmieniamy stronę, zmieniamy znak. No i mamy odpowiedź do naszego zadania. No i trzeci sposób, chyba najgorszy, ale warty wspomnienia, ponieważ możemy Albo oba nawiasy, albo tylko jeden z nich zrobić przy pomocy delty. Jak wspomniałem, to jest najgorszy sposób, no ale zerknijmy. Tutaj zarówno pierwszy nawias, jak i drugi nawias moglibyśmy obliczyć zgodnie z tą oto tabelką. W zależności od delty, jaka nam wyjdzie, no to wtedy albo mamy dwa rozwiązania, albo jedno, albo brak rozwiązań. Pierwsze równanie to może zróbmy tak jak w poprzednim sposobie, czyli pamiętamy, jedynka zmienia stronę, zmienia znak, pierwiastkujemy, no i mamy dwa rozwiązania. No a tutaj właśnie współczynniki przy kolejnych potęgach x dają nam literki A, B i C. Piszemy wzór na deltę. Teraz nie będę dokładnie wstawiał, tylko tak szybciutko pokażę. Mamy wstawienie tych współczynników do wzoru, pierwiastek z delty. No i wiadomo, mamy tutaj x1, x2, więc tutaj będzie x3 oraz x4. X3 mamy znany wzór, podstawiamy szybciutko do wzoru, wychodzi 0. Tutaj mamy x4, wstawiamy szybciutko liczbę, wychodzi nam 2 i odpowiedź taka sama jak wcześniej, więc możesz to robić na wiele sposobów.